męczennik zawsze jest silny miłością, z której doświadcza. właśnie czerwony zawsze jest silny ljubową, jaką miłością, jaką doświadcza. Doświadcza miłości od Boga. Doświadcza miłości od Boga. I ta miłość od Boga jest tym, co daje mu siłę. I ta miłość od Boga nie ta, która daje mu siłę. Ta miłość, jest to, co stanie się dzielić z innymi. I ta miłość także jest zdatna dzielić się z innymi. Ale czcimy męczenników nie dlatego, że zginęli w straszny sposób, bo no są najmocniej, nie dlatego, że oni pomarli w straszny sposób, tylko dlatego, że nawet wtedy, kiedy tracili życie, to jeszcze potrafili kochać. Ale to, że nawet jeśli oni do życia, to mogliby to. Ze ja wszystkim życzę takiej, takiego doświadczenia, bycia kokain przez Boga, żebyśmy potrafili kochać innych, nawet wtedy, gdy nam jest bardzo trudno. І того я бажаю усім, щоб ми досвідчили саме це любов від Бога і таким чином могли любити інших, навіть якщо нам є важко. Та як ми вір в часі хомілії, дуже дякую вірним та єпархі Мухачевській за їх пам'ять о оманчині. Так як я казав в часі гомілі, що я дякую усім вірним Мукачівської єпархії за пам'ять про мучеників.